Witam serdecznie. Chciałem pokazać, jak robić dla początkujących osób, jak robić kosztorysy w programie Zuzia dziesięć. Jest to starsza wersja programu Zuzia, ale również bardzo fajna, bardzo fajnie się na niej robi. Troszkę jest inna od dziewiątki i ma tam parę takich rzeczy, na których ja się chwyciłem, jak przeszedłem z dziewiątki do, do dziesiątki, ale zaraz wytłumaczymy w miarę możliwości. W kilku odcinkach myślę, że powinniśmy zmieścić całość. Przejdźmy teraz do kosztorysów. I teraz otwierając kosztorys dajemy nowy. Daliśmy nowy. Dzisiaj w ogóle zajmiemy się danymi ogólnymi, może cennikami. Jeszcze jak narzuty nam damy radę zrobić, to zrobimy. Jak nie, to w następnym odcinku. Nie chciałbym, żeby te odcinki były zbyt długie. Teraz w ogóle zaczynając kosztorysowanie, to musimy wpisać, co my będziemy robić. Jest to kilka takich pozycji, które wypełniamy. Data jest przyjęta automatycznie, możemy ją zmienić, klikając tutaj na dowolny dzień. Zostawiamy dzisiaj. Nazwa obiektu. Co to jest za obiekt? I tutaj mamy fajną rzecz, mamy bazę, w której wpisujemy różne nazwy budów, obiektów, lokalizacji zamawiających. Możemy sobie przyjąć, jak mamy jednego zamawiającego, czy budowa i kilka, kilka kosztorysów robimy różnych, więc przyjmujemy. Możemy, to przyjmujemy sobie lotnisko w Balice, prawda? Przyjmujemy budowę, obiekt. I co my tu mamy w tym obiekcie? O, tu mamy akurat pas startowy. Załóżmy, że będziemy robić pas startowy. Hipotetycznie. Lokalizacja, bazę. Mamy lokalizację Balice koło Krakowa. Zgadza się, to wszystko się zgadza. Adres zamawiającego. E, Polskie linie lotnicze LOT. Przyjmujemy. To powinien być jakiś adres jeszcze głębszy, rozwinięty, ale na tym etapie nie musimy czegoś takiego robić. Nazwę zamawiającego, nazwa i adres jednostki opracowującej, czyli mnie. O, no załóżmy, że ja to robię. E, autorzy, kto jest autorem? Załóżmy, mamy tu autora w bazie. Jest. Ja jestem autorem. Załóżmy, że jestem autorem tego kosztorysu. Z reguły ja wypełniam tylko te pozycje, bo ogólną charakterystykę obiektu i bardzo rzadko się to wypełnia, chyba że klient sobie życzy, no to wpisuje się tam, że ten pas startowy ma tam, nie wiem, kilometr, że robimy wymianę warstwy na przykład betonowej, czy zmianę oświetlenia. No wpisujemy, jaki tu jest zakres i, i nawet dobrze jest w założeniach wyjściowych wpisać, jak, jak, czego nie ma w tym kosztorysie, czyli jak jest na przykład podprowadzenie, patrząc na elektrykę, podprowadzenie zasilania, to jest w innym kosztorysie, prawda, że na przykład robiła to taka i taka firma w takim takim projekcie, nie u nas. Mamy wypełnioną tą stronę pierwszą, więc no, niczego nam tu chyba nie brakuje. Możemy sobie podgląd zrobić. Strona tytułowa, to jest tutaj. Podglądniemy sobie, co my tu mamy. I teraz tak, jest kosztorys, nazwa, data, budowa, obiekt, lokalizacja, zamawiający i kto robi. To już mamy pierwszą stronę. Tu mamy jeszcze właściwości kosztorysu i założenia wyjściowe. No to co to wcześniej opisywałem. Przechodzimy teraz do zakładki narzuty. Nie, cenniki, przepraszam. Cenniki. Mamy coś takiego jak, ja mam przypisany tu już cennik aktualny na drugi kwartał dwa tysiące piętnastego, więc klikam na wskaźniki. Mamy tutaj stawki robocze godziny, robocizny i wskaźników narzutów na drugi kwartał dwa tysiące piętnasty. I tu mamy różne branże. Elektryczna brutto, elektryczna netto, roboty instalacji sanitarnych brutto, roboty instalacji sanitarnych netto, roboty inżynieryjne. W tym przypadku, a przyjmijmy elektryczne. Mamy tutaj roboty elektryczne. A, co ważne, tu jest średnia krajowa, ale również mamy dla poszczególnych województw. Tak? <coughs> Przepraszam. Wszystko się dobiera w zależności od uzgodnień, jakie mamy. <clears throat> Ja przyjmę średnią krajową, założymy netto, elektryka, średnia, przenieś. I tu nam się już pojawiła ta stawka roboczogodziny. Zamykamy. Jak będziemy zmieniać stawki, jak klikniemy tu ptaszek, a nawet nie da się. Czemu? Aha, bo cennika roboczogodziny, robocizny nie przypisujemy, tylko przypisujemy stawkę. Inaczej jest w cennikach materiałów. Eee, klikamy, otwiera nam się jeden duży cennik, w którym zawieram u mnie akurat bardzo dużo tych cenników, bo, a zawsze można wyrzucić, więc na tym etapie nie chciałem tego robić, bo może się przydać jakaś cena, żeby przypisać. I tu mamy tak, o dwa tysiące piętnaście.
Koszty, tu mamy tak, cennik z kosztami zakupu, cennik materiału drugi kwartał, ceny maksymalne, ceny materiału drugi kwartał dwa tysiące piętnasty, ceny minimalne i ceny średnie. I teraz możemy albo przyjąć z kosztami zakupu, wtedy nie przyjmujemy w kosztorysie kosztów zakupu, czyli jak mamy w materiałach i tu mamy kalkulację ceny, koszty zakupu, to wtedy możemy tu przypisać koszty zakupu, jeżeli nie przyjmiemy tam. Jeżeli w cenniku przyjmujemy, że to jest z kosztami zakupu, więc nie przyjmujemy w bazie materiałowej do doliczenia za zakup. To nam krzyczy, żeby zapisać. Ok, no to co, zapiszmy go. Zapiszmy ten kosztorys. Ja mam tutaj i tak kosztorys, pas, pas startowy, wpiszmy Balice, Balice i zapisujemy. I teraz nam się jakiś drugi kosztorys otworzył tam. I tu mamy, tu jest bez nazwy kosztorys, więc my go zamkniemy przez przypadek, nie będziemy zmieniać. Tu mamy pas startowy Balice, jest. Kończmy ten cennik. Klikamy, tak jak mówiłem, albo z kosztami zaopatrzenia, albo nie przyjmowane, przyjmuje się średnie ceny, nie minimalne, nie maksymalne, chyba że się ustali inaczej. Ja przyjmuję z ceny średnie i jest, pojawił nam się cennik, prawda? Teraz każda zmiana ceny, cennika, e, możemy tutaj kliknąć, że ceny, które dopiszemy, zmienimy, będą umieszczone czy ujęte w cenniku, czyli zaktualizujemy cenę bieżącą. Przez analogię robimy sprzęt. W sprzęcie jest z kosztami jednorazowymi i mm, trzeba z tymi kosztami jednorazowymi. Koszty jednorazowe to są koszty, które na przykład przewiezienia koparki gąsienicowej na plac budowy, to są koszty jednorazowe, prawda? Przewiezienie i wywiezienie, więc to są też jakieś tam koszty, które trzeba ponieść i musimy to uwzględnić, więc przyjmujemy. OK.
Dobrze, uporaliśmy się z cennikami. Cenników uproszczonych, scalonych no, w zamówieniach publicznych nie, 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 nie przyjmuje się, więc tutaj ja nie będę pokazywał, jak to robić. Zresztą ja nie używam tego typu cenników i każdy musi sobie, każdy ma indywidualnego jakiegoś klienta i ten klient mówi, co chce, no więc jak będzie chciał, no to wtedy przypisuje się te cenniki. Na tym kończę i zapraszam na, nas, na, na mój następny odcinek. I proszę lajkować, jak komuś się spodobało, i pytania. Cześć!